My Little Pony! My Little Pony! Aaaa!
Klepie, klatę, klepie, klatę, klepie, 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 klatę, klepie, klatę, klepie. Szybciej mogę? Ej, nie, szybciej to robię ustami niż... <laughs>
Czy ja mogę już się zacząć witać?
Tak. Znaczy...
Elo, elo, H207 Marko Ludziska, jestem cichywuj i witam w kolejnym odcinku z serii My Little Minecraft ze mną. Jest!
Gąsio!
Za mało się darłeś.
Gąsio!
Ej, i w momencie, kiedy zacząłem drzeć się i witać, znowu mikrofon mi się <laughs> coś ściszył.
On cię nie lubi, on lubi mnie.
Nie, bo ja po prostu za bardzo, za bardzo drę mordę.
Zauważyłeś? Nie. On po prostu ciebie nie lubi. Jak ja się drę, to on się nie ścisza.
Bo ty się do niego nie drzesz.
Nieprawda.
Ej, dobra kochani, więc witamy was w kolejnym odcinku z serii My Little Minecraft i dzisiaj znów będziemy robić coś ciekawego. Maciek...
Tym bardziej, że Maciek się postarał i coś stworzył.
Właśnie, Maciek użył... Wiesz co, Maćku, nie jestem pewien, czy mikrofon czasem mi nie zaczął szwankować, bo...
Nie, dobrze cię słychać. Ja słyszę cię bardzo dobrze.
Ale... Aha, bo dobra, bo ty mnie słyszysz dobrze, dobrze.
No właśnie, bo ja mam twój prawdziwy odbiór. No.
Aha, nie, bo w Audacity jakieś dziwnie się pokazują, dziwne, ta sinusoida w jakiś ten dziwne kształty się układa i myślałem...
Nie! No przecież dobrze wiesz, że ja słyszę twój głos taki sam jak Audacity, bo to jest komputer.
No dobra, nie, bo ja zawsze mam taki dylemat, gdy nagrywam coś samemu. Dobra, więc wracając, dzisiaj zrobimy coś znów kreatywnego, więc Maćku, powiedz tajemniczym głosem, ja zrobię tajemniczą muzyczkę, co dzisiaj zrobimy.
Wiem. Podkład proszę.
Tom, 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 tom,
Cięty chuju! Odwiedzimy legendarną strefę zero na orbicie dupy, nazwaną przez Boga wszystkich światów gówna. Z świątynią Bitiego.
tom, tom, tom.
No.
Tak, dzisiaj zrobimy questa do świątyni Bitiego i uwolnimy moc węgla.
<laughs> Od Śląska.
<laughs> No, uwolnimy i dodamy prawdziwej siły Ślązaków. Więc kochani, dzisiaj naprawdę to jest bardzo epicki odcinek.
Ej, powiem ci tak, człowiek Warga dodał filmik, <laughs> który się nazywa 10 najbardziej wkurwiających rzeczy na Śląsku.
<laughs>
<laughs> Uwielbiam ten filmik.
No sobie obejrzę, nie widziałem tego.
No.
Ale dobra, i jeszcze zanim, żeby podkreślić epickość, mam dla dzisiaj, dla was bardzo epicki kawał. On jest tak genialny, że aż mi samemu się chce trochę śmiać, gdy sobie o nim przypominam.
Ale to chyba akurat nie znam.
No nie znasz go. Zostaw Pupiego!
Bo chcę go posadzić tu.
A, dobra. Myślałem, że chcesz go zabić.
Nie, na malowniczej tej. O tu, już przy drzew, przy
A, przy...
wodopojku, o tu. Niech se rośnie ładnie.
Dobra, przy wodopojku. Dobra, więc... Jest sobie, wiesz, ulica, no nie? I jedzie sobie koleś Ferrari. Jedzie sobie, jedzie, no nie? Sobie szpanuje bryczką. Staje na czerwonym. No i podjeżdża do niego taki bonzo, taki gej, taki wiesz, ale już taki napakowany, taki wiesz, wysmarowany gej, co normalnie ledwo się mieści w tym maluchu, takim fiatku małym.
No.
Podjeżdża do niego i on tym maluchem tak...
Gościu tak trochę się z tego śmieje, no nie? No dobra, chce się ścigać, to niech będzie. I wiesz, czerwone, żółte, zielone i myk, wystartowali. No i gościu z tym Ferrari wypierdolił, jedzie, jedzie, w chuj, szybko, już myślał, jak myślał, że go wyprzedził, dojeżdża do umówionej mety. Staje, patrzy, a ten maluch przed nim do niego i na niego czeka. On taki wychodzi taki zdziwiony. Ło, człowieku, ty mi pokaż, co ten samochód ma pod maską. Jakim cudem ty żeś zdołał mnie wyprzedzić tym gównem? No i ten pedał wychodzi z tego malucha, podnosi maskę, a tam trzech murzynów. Dwóch płacze i jeden się śmieje. No nie? I ten gościu tak patrzy, ale ty murzyn, dlaczego ty się śmiejesz? A on mówi, bo ja jestem wsteczny.
<laughs> Ja pierdolę. Jezus. Jonasz, ten kawał był bardzo ciężki. Ja nie wiem, czy wszyscy go ogarną. Czekaj, zróbmy tak, pod koniec odcinka wytłumaczysz go. Teraz ci, co się śmieją, to się śmieją, a potem ty powiesz, o co chodzi, bo niektórzy mogą nie zrozumieć tej aluzji. Żaluzji.
Dobrze.
No to na razie <laughs> kontynuujmy odcinek.
<laughs> Dobra, więc po pozytywnych nastrojach idziemy uwolnić moc Śląska.
Tak. Dobra, to za mną, bo ja wiem.
Dobra, więc Maciek, zaprowadź nas do świątyni Bitiego.
Mogę iść naokoło tak bardzo?
Żeby dłużej to trwało?
No.
Dobra.
No to chodź tu.
<laughs> Jeszcze wyruszamy tak o zmroku, żeby podkreślić epickość sytuacji.
<laughs>
Ja w ogóle mam, patrz, patrz co mam, patrz, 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 paczkę.
Też mam miecz.
Mam bezpieczny kask.
A ja nie.
<laughs> Mogę dać ci bezpieczną pochodnię, jak chcesz.
<laughs> Nawet jestem... Nie, i tak nie ma tego moda, a ja mam pochodnie.
A, to dobrze.
Kurde, może wgramy tego Bukkita jednak na te takie latarenki w łapie, bo to jest wygodne w sumie. Bo biegasz sobie i masz światło, nie musisz cały czas stawać.
Znaczy, wiesz co, już rozważałem opcję powgrywania jakichś modów, ale bym musiał po prostu zebrać jakieś takie, które by się nam najbardziej przydały.
No to wystarczy nawet jednego wgrać.
Tego na pochodnie?
Dobra. No, to jest wygodne przecież.
Dobra, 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 to wystarczy.
No, po co więcej modów?
Zróbmy własną paczkę modów. Patrz.
Tak, to będzie My Little Minecraft mod i to będzie paczka na pochodnie.
My Little I to będzie, patrzcie, i co będzie w paczce My Little Minecraft Mod? Będzie tam Optifine, minimapa i ten mod na trzymanie pochodni, żeby światło dawała.
Tak, to będzie...
No i to będzie nasza paczka modów. Co wy na to?
Ej, kurde, dżungli to ja nie pamiętam. Dobra, fajnie będzie, przynajmniej trochę sobie pobiegamy cichy.
Wiesz, dokąd nas prowadzisz?
Tak plus minus.
Ej, czekaj, zginąłeś mi w krzakach, czekaj, wiesz co,
Ej, szopa!
wiesz co, chciałbym sobie...
A co, masz brightness?
Aha, a nie, jestem na Bright, dobra, elegancko.
Dobra.
Boże, myślałem, że to jakaś wiewiórka, to krowa. Zobacz, jak ona się po tym drzewie wspina.
Jeszcze! <laughs>
<laughs> Jak ona to robi?
Nie wiem.
Ty też to widzisz?
<laughs>
Widzisz? To jest
Zobacz, to jest winda drzewna, zobacz, kameruj to. Patrz.
Nie, wiesz co, to jest znak, że to jest magiczna noc. To jest magiczna noc Bitiego.
Jest magiczna. Na Śląsku krowy chodzą po drzewa.
<laughs> Jesteśmy już na Śląsku.
No zobacz, są góry, są kury. Czekaj, rzucę jajkiem.
A węgiel?
A węgiel też się gdzieś znajdzie. Czekaj. A, nie urodził się kurczak. Dobra. My damy radę, musimy znaleźć to. Ej, tam jest nasz Sharingan, więc trochę daleko nie poszliśmy, ale to jest super tak.
Ale żeś zaprowadził nas daleko, człowieku, no w życiu bym się nie spodziewał, że dałoby się pójść gdzieś tak.
Tutaj.
No właśnie, tutaj.
Dobra, nieważne, jesteśmy już coraz bliżej.
Ej, wiesz co powinniśmy sobie zrobić?
Co?
Chociaż nie, bo skoro robimy kolejkę pod ziemią, to...
Skype.
Nie, bo ja bym chciał zrobić sobie taki porcik ze śluzami, że wiesz, że masz pistony, ciągniesz za wajchę myk i się opuszcza śluzę, możesz sobie wypłynąć.
Aha, wiem, o co chodzi. No to zrobimy porcik. Tutaj mamy w sumie fajne bajorko. Możemy sobie tutaj zrobić porcik.
No i byśmy mogli sobie płynąć, jeżeli powiedzmy w kolejce by coś nie poszło.
O Jezus, bym tu wpadł.
Czekaj, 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 czekaj.
Będzie bekon. Czekaj, a mięso złap?
Kurwa.
No trudno. Chodź.
Tylko czekaj, czekaj, bo ja zaraz tam wpadnę, uważaj. Nie zrzucisz mnie!
No nie, spoko, bo jesteśmy już praktycznie przy...
Przy świątyni.
No, przy świątyni epickości. Bitiego. Śląska. Klusek śląskich.
Uff, tak, zjemy smaczne kluski śląskie, kiedy...
Dobra. Jesteśmy już przy świątyni. I gdzie jest ta świątynia, się zapytacie? Cichy, mogę im pokazać?
Wiesz co, przypuszczam, że poszedłbym tam, gdzie spływa woda.
No właśnie, a woda spływa tu.
A!
Dobra.
<laughs> Dobra.
To mogą być potwory, więc wbijamy na kapenerze.
Dobra.
Nie ma. Jesteśmy super ultra.
Na pewno?
Nie ma. Jest tylko...
Bo słyszałem jakiś dziwny dźwięk.
Ja też.
Wow!
Turbo świątynia.
Czyżby to było wejście do epickiej świątyni, w której spoczywa moc Bitiego?
Tylko tego się nie da przebić, bo tam są obsydiany poukładane.
Więc musimy znaleźć inną drogę. Czyżbyś nie zauważył, że ten odcinek ma lekkie śladowe ilości fabuły?
Dobra. Dobra, czekaj, musimy być inaczej.
<laughs>
Bo to zrobimy tak. Ja nic nie wiem.
Nie, ale...
O Jezu, co za drzwi!
Ej, Gontek, to czekaj, wymyślmy jeszcze więcej fabuły.
Czekaj, nie mogę przez nie przejść. To jest fabuła. Cichy, ratuj mnie.
Nie, bo musimy po coś iść do świątyni Bitiego. A ja wiem, po co do niej idziemy, po co...
Pochwałę i węgiel.
Pochwałę i węgiel...
<laughs>
<laughs> A chwała i węgiel pomoże nam w przezwyciężeniu Bono i zespołu R.
Tak. Dobra.
Tak więc chodźmy!
Dobra.
No prowadź! To ty odkryłeś świątynię Bitiego.
Dobra, co? No dobra, no to chodźmy. Ja wiem, jak tu się idzie. Bo tu są takie magiczne łąki.
Bo...
Tu.
Łąki pod ziemią.
Patrz, panie. Patrz, panie, jaka to jest super turbo świątynia. Nikt takiej nie zrobi jak ja.
Wiesz co, ale to jest bardzo trudny labirynt, ci muszę powiedzieć. Jesteś pewien, że damy radę go <laughs> przejść?
No właśnie nie, bo ja chciałem, patrz. Idę, idę i nagle chcę iść tu, nie? I właśnie myślę, że się zgubiłem już.
Ale tutaj jest ściana.
A tu też, i też myślę, że się zgubiłem.
O Jezus Maria, żeś mnie wrzucił prawie do lawy.
No, to jest przypał.
To pułapka! Zostawił ją zespół R!
I Bono. O, to jest pułapka Bono. Pajęczyny są Bono jęczyny. <laughs> Bono jęczyny.
Bono jęczyny. <laughs> Bono jęczyny.
O, tu są... Patrz, analny dywan.
Analny dywan, który jest koloru...
Chodź.
Maciek, powiedz, jakiego jest koloru.
Okresu.
Koloru okresu, więc to jest dywan kresu.
Ściszaj się.
Słucham?
Ściszaj.
Audacity mnie ściszyło.
Ale nie o to mi chodziło, bo się drzesz.
A, że obudzimy tajemne moc...
Dotarliśmy do epickości, super, bo...
Epicki ołtarz Bitiego!
I są nawet kafelki na suficie.
<laughs>
<laughs>
No, to było chamskie już.
To są. Widzisz, wszędzie są kafelki na suficie.
A jeszcze przydał się taki dywan na ścianie.
<laughs> Dobra, cichy, to musimy zobaczyć, co tu...
<laughs> Zajrzyjmy do epickiej skrzyni, co w niej się znajduje.
Nie.
Jest w niej wełna! Co musimy zrobić z wełny?
Jest jeszcze wełna i jeszcze jest nawet klej. I, znaczy, Boże, mój angielski. Glina.
Klej w sensie, że...
Glina.
Tą tapetę, że... Aha.
I dwa karpety, które chyba trzeba podłożyć zamiast dywanu.
Dobrze, więc Maćku, aktywuj moc Bitiego, ja będę filmować.
Dobra. Super, ultra, hiper, biti95! <laughs>
Zagrałem ci jeszcze jakąś epicki motyw przewodni na tym, na... Zostaw! Nie, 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 Maciek, zostaw tą skrzynkę, ona jest bardzo kluczowa i bardzo ważna w przyszłej części.
A to jest dywanik do położenia.
A, dobra, to daj mi tą skrzynkę, mogę tą skrzynkę?
Jest. No.
Bo jeszcze jak uruchomimy moc Bitiego, to pokażę ci coś. Ale potrzebuję do tego skrzynki.
To jest, nie, najlepsze to jest. Ja nie zasłałem łóżko. To chyba dobrze. Przepraszam. <laughs>
<laughs> Suchar. Dobra, więc czyń honory, Maćku!
Dobra. Oczywiście. To...
Niech moc Bitiego zstąpi na nas.
Kurde, zapomniałem, jak to się robiło chyba. Tak, tak, tak. On jest zbyt epicki, żeby jego skin tak zapamiętać.
To możesz sobie włączyć Google Grafika, ty nie nagrywasz.
Kurde, spadłem. To jest cała sztuka.
Mogę ci coś dać, żebyś sobie zrobił rusztowanie.
Ja nie chcę rusztowania, to jest świątynia, nie możemy jej zbezcześcić. Czekaj, dobra, tak chyba jest jego super wąs. Super wąs Bitiego 95!
Bitowski wąs.
<laughs> Bitosławski. Czyli chyba tak to było.
W ogóle jak zrobiłeś ten taki fajny kolorek?
Co? To?
Ten kolorek, którym budujesz jego buźkę.
To jest glina.
A, dobrze.
To chyba tak on miał. Chyba niezbyt.
Teraz czapka. Teraz czapka.
Racja, ale jak ona wyglądała? Czekaj, przecież ja mogę odpalić tę.
No mówię ci, człowieku, a ty nie, no co za... Ah!
Czekaj! Znaczy cichaj.
<laughs> Boże, Gotek. Aż muszę się napić, bo...
Ty, Marian! Miałeś rację, teraz czapka.
Źle zrobiłeś. A mówiłem? Ej, a możesz zrobić taki moment 3D, żeby ona tak lekko wystawała, czy nie?
Chyba nie ma tyle materiałów.
No to dobra, to chuj z tym.
No to jest... Pit jest biedny, pamiętaj. Dobra, to było tak. I teraz tu się co...
O, tu już ci nie pomogę, nie wiem, co tam było,
Jeszcze mam jedno. Tu było tak. O, ja patrzę, z których jest parzyście, których nie.
Aż tak nie analizowałem Bitiego, ci powiem.
Ja zawsze go analizuję. O Boże, ale to było głupie.
<laughs> Więc powiadasz, że lubisz analizować Bitiego, tak?
<laughs> Analiza.
<laughs> Analiza. <laughs> Też na koniec odcinka wyjaśnimy, o co chodziło w tym żarcie. <laughs>
<laughs> Jezus, jaka recha, to. Czekaj, kurde. Myk, myk. Dobra, myk. Jak ja teraz mam to położyć?
No mówię, żebyś sobie położył coś pod tyłek, ale nie, nie, pan Gąsior wie lepiej.
Ej.
Masz trochę czapkowego materiału, bo wydaje mi się, że można zrobić z tego nadal daszek.
Chyba wyszło. Czekaj, czy na pewno to tak wygląda?
No jak dla mnie wygląda jak biti.
No, w sumie tak wygląda bit.
Tylko wiesz co? Ja bym pozbył się tego sznurka tu i go dał piksel tak bardziej wypukły, żeby sprawiało wrażenie daszku. Rozumiesz?
Aha, ale no kurde, nie mam takich materiałów. To było tylko...
Ale żeby wyjąć to i tak nie będzie widać tego, co jest za tym.
A, że daszek machnąć. No dobra.
Masz trochę kobla? To mogę już to zrobić.
Ja zawsze mam kobel. <laughs> Czekaj, tylko musimy zepsuć dywanik.
No to zrób to, bo... Pamiętajcie, pixel art, płaskorzeźba musi być wykonana idealnie, żebyśmy zyskali pełną chwałę i węgiel.
Ja mu chwałę węgla.
<laughs> Pełną chwałę węgla, więc...
To jest, kurde, ultra uber świątynia. Super, kurde, Bitiego.
Tak, tak, dokładnie. Teraz przypominam, że ten odcinek jest trochę fabularny.
Trochę fabuły jest.
<laughs> Trochę...
Przecież szukaliśmy tej świątyni, była podróż.
Więc masz... No właśnie, jest epicka podróż, jest przygoda.
Prawie jak Hobbit.
No właśnie, to jest człowieku. O, zobacz, jak wygląda epicko, zajebiście.
Jak biti.
No co ty? To tak miało właśnie to wyglądać. Znaczy, jak czujesz tą moc bijącą z tej płaskorzeźby?
A, aż mi się chce teraz gryźć węgiel.
I teraz złożymy ofiarę, a wiesz, na czym będzie polegała nasza ofiara? Nie, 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 no nie zabój...
Damy mu dziewicę!
Co za idiota!
Złożyłem dziewicę w ofierze.
Nie chciałem! Nie, on biti nie chce dziewic!
<laughs> No to nie. A miał być kochany odcinek. <gasps>
To daj mi moje rzeczy.
Moc węgla działa! <laughs> Teleportuj się.
Tak, tak, to już jest jedna z moich epickich mocy.
Masz super uber skrzynkę. To i twój chlebek. I patyki.
Nawet nie pomógł mi kask bezpieczeństwa, człowieku, jesteś zły. <clears throat>
Bo to jest Uber. Widzisz, biti dał mi moc.
Więc teraz patrz, gąsior, robimy skrzynkę na ofiary. I wkładamy do niej...
<laughs>
<laughs> Składamy w ofierze węgiel.
Zrób z węgla kutasa.
Dobra, trzeba ułożyć go w specjalnej tej...
Ej.
Specjalnym układzie.
Tak. W takim, nie? Układzie. Czekaj, bo mi tu już...
Tak, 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 tak.
Tak, tak, tak. I tak.
Jest! Udało się!
Wypełniamy go. <laughs> Ej, no zabrakło nam jednej kratki w sumie. Standardowy wyszedł.
Tak! Czuję tą moc! Teraz jestem pewien!
Ej, wypełniamy go w środku.
Co?
Wypełniamy go w środku? Czarno, na czarno, żeby był cały, czy zrobimy taki po prostu ten?
Taki chyba będzie bardziej. Taki bardziej penisowy.
Dobra.
Czujesz tą moc, która cię przepełnia, tą moc węgla? Aż zrobię sobie świeczkę.
<laughs>
Zapalmy mu świeczkę, tak jak w kościele się zapala.
Dobra, czekaj, mam. To tutaj mu wszystko świeczkuję. Dywanik też? Nie, bo to już ma...
Nie, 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 na dywaniku się nie da.
Patrz, biti polifajkę.
Patrz, jaki degenerat.
<laughs> Dobra, postawiłem mu świeczkę. Tu mogę? A nie, bo są półpłytki sufitowe.
Ej, Maciek, ale wiesz co? Wiesz, co jest najlepsze? Żeby teraz tak naprawdę zrobiliśmy same głupoty, ale zbliżamy się do czasu antenowego, wiesz o tym?
Naprawdę już czas antenowy?
No, już jest prawie 18 minuta.
Jest, co ten biti robi z ludźmi?
Tak więc, kochani, zyskaliśmy teraz pełną moc, jesteśmy...
Tu się żegnamy na skrzynce?
Tak, ale jeszcze zanim znaczy już tak jest...
Miałeś wytłumaczyć żart. O.
Wytłumaczymy żart. I wytłumaczymy twój żart zanalizowaliśmy wizję.
No.
Analizować, dobra.
Więc to, że ty zacznij. Albo nie, nie będziemy wyjaśniać analizowania.
Analizowanie nie trzeba, ale lepiej ten twój żart, bo twój żart to pewnie ludzie ci w komentarzach zaspamują. Dwa cichy.
Znaczy, do wszystkich młodszych widzów, którzy nie do końca skapowali się żart, nie skaczaili żartu.
Powiedz po prostu to dosłownie. Bez żadnych tam...
Rozum chodzi, że ten, no pedał, no tych murzynów tak powiedzmy lekko prowokował do biegnięcia, bo byli pod maską, a on trochę siedział za nimi i on, no ich, no. I ten trzeci się cieszył, bo on jego, no nie, bo on jest wsteczny. Dobrze to <laughs> wyjaśniłem?
Nie, powiedz to dosłownie.
No bo ruchał tych murzynów pod maską.
I oni uciekali, biegli, napędzali. A tamten miał bekę, bo tamtego tylko rucha i pobiegł do tyłu.
<laughs>
Ja to tak mówię, Jezus, co to jest za kawał.
Opowiedzcie swoim kolegom w szkole albo swojej pani od przyrody.
Od przyrody.
To przypuszczam, że bardzo mi się spodoba żart. Dobra, Maćku, więc możemy wyjść z epickiej świątyni.
No dobra.
Teraz podziękujmy Bitiemu. Napiszcie w komentarzu dziękuję biti, żebyśmy podziękowali za epicką moc. O ty!
Ale to było słowo dziękuję.
Dziękuję biti. Napiszcie dziękuję biti.
<laughs> Dobra, wracamy.
Biti przepełnił nas epicką mocą, która pozwoli nam teraz pokonać ostatecznie Bono i zespół R.
Mhm. I Pegasusa z Yu-Gi-Oh!
O, i Pegasusa z Yu-Gi-Oh! Tak, jego też. Bo potrzebujemy milenijnej ciupagi, więc w następnym odcinku wyruszamy <laughs> na podróż po milenijną ciupagę.
Pomiliną ciupagę. Yu-Gi-Oh! Jest fajne. Zacząłem tak wspominać, jak to wyglądało.
<laughs> O Boże, się zachłysnąłem.
Co on się zamieniał w tego ziomka, takiego kozaka. To był milenijny pasjans.
Król gier!
Pegasus miał... Król gier! <laughs> Pegasus miał milenijne oko. I jeszcze milenijną ciupagę.
A my milenijną ciupagę.
Milenijna ciupaga.
Patrzcie, o, już nastał poranek, jest południe. Więc Maciek, już dobra, będziemy się teraz żegnać, nie ma sensu ten. Więc jakieś słowa zakończenia odnośnie naszej epickiej przygody, którą dziś przeżyliśmy? Tak, to było bardzo
Czekaj.
elokwentne.
Czekaj, coś takiego pouczającego. Może to już było, ale...
Wiesz co? Wiesz, czego się nauczyłem podczas remontu u mojego wujka?
Wiem. Chujem chrzanu nie ukopiesz?
Nie. Znaczy to też, ale nauczyłem się jednej bardzo ważnej rzeczy. Nic nie boli tak jak życie.
O Jezus.
<laughs> Nawet nie wiesz, jak często to powtarzał.
Nic nie było takie życie?
A tylko malował ściany.
O Jezu.
<laughs> Dobra, a Maćku, a ty co chciałeś powiedzieć?
Po co bąka trzymać w dupie, niech polata po chałupie. To jest cytat Ferdka Kiepskiego.
I tymi słowami kończymy dzisiejszy odcinek, który jest preludium do epickiej przygody, w której pokonamy odwieczne zło i odwiecznych wrogów.
Ej, kwestionujesz to, co powiedział Ferdynand Kiepski? Nie, musimy mieć jeszcze broń, milenijną ciupagę. Na razie
No mówię właśnie, że teraz zaczyna się nasza przygoda, której będziemy zbierać poważne rzeczy, artefakty i inne takie.
artefakty.
Więc dziękujemy duchu Bitiego, że ten, mam nadzieję, że się nie obrazisz, ten odcinek...
Dostałeś nam bufa, hehe.
<laughs> Dobra, więc to wszystko.
<laughs>
A dziś życzymy wam miłego dnia i widzimy się za tydzień.
My.
Cześć!
Yo, yo.